Zmartwychwstał Pan, alleluja. Kochani, przeżywamy Paschę Chrystusa, która dokonała się przez Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Chrystus towarzyszy nam w tym szczególnym czasie przeżywanym, tak bardzo trudnym w naszej ojczyźnie, w Europie, też na całym świecie. Idzie razem z nami, pragnie, by dokonała się Pascha w sercach naszych, w każdym z nas. On pokazuje dzisiaj swoją moc, która jest ponad wszelkie zło. Może wyprowadzić nas z każdej niewoli, może wypełnić każdy smutek obecnością swoją, radością i pokojem. Tylko jednego potrzeba, abyśmy przyjęli Go do swojego serca, zaprosili, przyjęli Jego Paschę. Niech ona się dokona w naszych sercach. Przyjmijmy Chrystusa zmartwychwstałego z wiarą. Niech objawia się Jego moc i błogosławieństwo w waszym życiu. Pozdrawiam serdecznie z Sanktuarium Matki Bożej Królowej Pokoju z Otynia. Z Bogiem.